Dzisiaj dostałem jedną paczkę i dzisiaj wam poszło. Pierwsze to, co tutaj zamówiłem, to jak widzicie, kable komponentowe. Są to kable komponentowe do konsoli PlayStation 2. Gdy w przyszłości zamierzam nagrać kilka rozgrywek z tej oto retro konsoli i chciałem, żeby były one jak najwyższej jakości, a jak wiemy, najwyższą jakość z PS2 dadzą właśnie te komponenty. Kolejną rzeczą, jaką udało mi się zdobyć, jest to przejściówka DVI na HDMI. O co zapytajcie? Zamierzam nagrać parę odcinków z retro gier na moim specjalnym retro komputerze. Jeżeli móc z niego nagrywać rozgrywki, a się potrzebowałem takiej przejściówki. Gdyż zamierzam te rozgrywki nagrywać przy pomocy Game Capture HD2. A ten mój retro komputer nie posiada wyjścia HDMI. To jest oczywiste. Posiada tylko złącze, posiada tylko D-Suba, S-Video oraz DVI-a. Więc właśnie potrzebna była mi taka przejściówka. A czemu nie D-Sub na HDMI? Gdyż gniazdo D-Sub jest już zajęte. Na D-Suba podłączam mój monitor. Musiałbym wam go kiedyś zaprezentować. Mimo tego, że sam monitor jest stary, to nie wykorzystuję go tylko do grania na retrokomputerze, a również do pracy youtuberskiej. Podłączam go do swojego laptopa, który posiada wyjście D-Sub i wykorzystuję go jako drugi monitor.
I mimo tego, że ten monitor jest, cóż, jak mówiłem, stary, serio, podłącza się go na archaicznego desuba i oraz posiada przekątne ekranu 4 na 3 oraz posiada proporcję ekranu 4 na 3. Które dawno są już postarzałe. I zresztą myślałem, że może sobie do tego laptopa dokupić drugi monitor. I wtedy taka właśnie przejściówka by mi się przydała, gdyż ten laptop nie posiada wyjścia DVI, tylko HDMI. I to coś takiego by mi się przydało. Jak znalazłem na przykład jakiś tani monitor na DVI. Wiecie, o co chodzi. O, jeden bolec wypadł. Fajnie, że w ogóle można je wyciągnąć. Nie we wszystkich złączach jest to możliwe. No, kiedyś, drogie dzieci, takie właśnie bolce się wykorzystywało. Chociaż ten drugi jest chyba troszeczkę taki oszukany. Ale mniejsza o to. Samo DVI i HDMI jest oczywiście dwustronne, więc mogłem to wykorzystać również jako przejściówkę HDMI na DVI. Dobra. To wszystko. Spodziewajcie się jakiegoś testu tych komponentów. Ale dobra. Cześć.